Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. A my dziś rozmawiamy o tym, o panicznym strachu przed Komisją Śledczą do spraw Pegasusa. Teraz Mikołaj Pawlak wyszedł, nie złożywszy przyrzeczenia, były rzecznik, nazwany też rzeźnikiem praw dziecka, człowiek, który wykonywał naprawdę najbrudniejszą robotę dla tej władzy. Być może to nie jest sprawa dla komisji śledczej, ale dla prokuratury, żeby sprawdzić, w jaki sposób działania Rzecznika Praw Dziecka zarządów PiSu, pana Mikołaja Pawlaka, były używane jako broń polityczna, broń do nacisków na dziennikarzy, na polityków. Zresztą dowodów, że tak było, dostarczył sam zainteresowany publicznie, twierdząc, po tym jak był poddawany krytyce za brak reakcji na atak na rodzinę pani posłanki Magdaleny Filiks, po prostu twierdząc, że krytykują go ludzie, którzy są jego klientami, krótko mówiąc, którzy mają sprawę w jego urzędzie. Niedopuszczalna, niedopuszczalna wypowiedź polega, pokazująca, że tak właśnie było, że oni traktowali broń. Ja to wiem najlepiej, ponieważ Rzecznik Praw Dziecka był wykorzystywany przeciwko mnie. Ja publicznie napisałem w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, że znany jest mi fakt rejestracji jako współpracownika tajnej służby Urzędu Ochrony Państwa, a później Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego właśnie Mikołaja Pawlaka. To jest fakt, na który on na pewno będzie musiał odpowiedzieć. Jaki związek jego współpraca ze służbami miała? No, szanowni państwo, nie ma co krytykować. Współpraca ze służbami niepodległej Polski to jest zaszczyt. Natomiast w tym konkretnym wypadku, kiedy następuje wykorzystywanie materiałów zbieranych przez A B W pod kątem właśnie tego, czy delikwentowi można na przykład właśnie spuścić na głowę Rzecznika Praw Dziecka, no to dochodzimy już naprawdę do państwa totalitarnego. Pytanie, w ilu takich wypadkach było. Co to ma wspólnego z Komisją do Spraw Pegasusa? Ponieważ państwo to się roześmiejecie, ale to nie jest temat do śmiechu. Mikołaj Pawlak jako dyrektor Ministerstwa Sprawiedliwości, uwaga, dyrektor Departamentu Spraw Rodzinnych i Nieletnich w Ministerstwie Sprawiedliwości dostał do podpisu Pegasusa. Szanowni Państwo, zastanawiacie się, dlaczego dyrektor Departamentu Nieletnich i Spraw Rodzinnych miał podpisywać Pegasusa? Dlatego, że każdy inny człowiek, niezaufany, niewspółpracujący ze służbami, nie dawał im rękojmi, że A podpisze, a B jak podpisze, to że nie pójdzie i nie zacznie mieleć, mleć ozorem, że coś takiego zrobił.
To jest, szanowni państwo, fakt, że on się boi. To już jest druga taka okoliczność. Wcześniej, drodzy państwo, mieliśmy sytuację, w której Trybunał Julii Przyłębskiej ogłosił, że komisja śledcza jest zawieszona, bo oni muszą stwierdzić, czy oni mają prawo w ogóle te rzeczy badać. Koncepcja, że Trybunał Konstytucyjny sobie będzie badał zakres możliwych śledztw Sejmu, jest po prostu tak absurdalna. To, szanowni państwo, komisja śledcza to nie jest tematyka działań komisji śledczej, to nie jest obszar zainteresowania Trybunału Konstytucyjnego. Trybunał Konstytucyjny mógł się zainteresować Komisją Ruską do spraw złapania Tuska, czyli to, co Jarosław Kaczyński próbował zrobić, uchwalając kompletnie nielegalną ustawę. Natomiast umówmy się, my nie mamy Trybunału Konstytucyjnego, mamy panią kucharkę na telefon, mamy byłego oficera wywiadu przeszkolonego, który jest skonfliktowany z kucharką, ale jest żywotnie zainteresowany tym, żeby dokończyć kadencję członka Trybunału Konstytucyjnego, który daje bardzo wysoką emeryturę. Mowa o panu profesorze Mariuszu Muszyńskim, skądinąd niezłym prawniku, który dosyć dobrze zdaje sobie sprawę z bagna, w którym oni utknęli. Natomiast oczywiście, no, wiecie państwo, to jest tak, że prawo jest sztuką i oni będą stać na stanowisku, że to oni są legalni. No bo każde inne stanowisko oznaczałoby, że musieliby wyskakiwać z pensji, które brali przez lata, więc krótko mówiąc, będą się upierać. I w tej chwili Trybunał Julii Przyłębskiej. Dlaczego to jest Trybunał Julii Przyłębskiej, a nie Trybunał Konstytucyjny? Dlatego, że w dwa tysiące piętnastym roku PiS wybrał trzech nielegalnych sędziów, których nie miał prawa wybrać. Tych trzech sędziów było już wybranych i oczekiwało na zaprzysiężenie przez Dudę. Duda obsadził te stanowiska trzema, trójką ludzi, którzy nie są sędziami. Od tego momentu de facto Trybunał Konstytucyjny przestał istnieć. Na skutek bardzo rozsądnych działań pana profesora Andrzeja Rzeplińskiego, który wtedy jeszcze pełnił funkcję przez rok Trybunału, on nie dopuścił tych ludzi do orzekania, więc Trybunał zachował swoją spójność do momentu ustąpienia pana profesora Rzeplińskiego z funkcji prezesa Trybunału, mu się kadencja skończyła. I w tym momencie wybrano Julię Przyłębską, która była legalnie wybraną sędzią, natomiast już sposób jej wyboru na tego prezesa, już te wszystkie tam rzeczy, które były robione i następnie jej kadencja. Nawet sam Muszyński uważał i część tych składów niezwiązanych z PiS, że ona nie może być prezesem. To z kolei wynikało z faktu, że Muszyński, który, jak jak powiedziałem, jest niezłym prawnikiem, on doskonale zdaje sobie sprawę, jakim ignorantem prawnym jest po prostu Przyłębska. To trochę tak, szanowni państwo, jakbyśmy my musieli być w jednej redakcji Podawać nazwisko dobrze, z jakimiś bardzo niewydarzonymi dziennikarzynami bez matury, a jest trochę takich w, w tych. To już oszczędźmy go i nie, nie definiujmy. Tomku, była jeszcze kwestia, której oni się boją. Może wytłumaczysz, co przyszło, co otrzymali sędziowie, po którym Jarosław Kaczyński pobiegł do Trybunału Konstytucyjnego, do Trybunału Julii Przyłębskiej i kazał jej jak najszybciej utworzyć zawieszenie prac komisji. Co ich tak naprawdę przeraziło? Co komisja dostała?
Po pierwsze, komisja dostała już dużą część materiałów, których nie miała wcześniej. Poza tym jest kolejna rzecz. Część z ludzi wezwanych z PiSu, którzy byli w ramach tych trzydziestu jeden, gdzie ja też mam przyjemność być ludzi, wobec których został użyty Pegasus, oni już byli w prokuraturze i wrócili do Kaczyńskiego, no i Kaczyński zareagował. To znaczy, że mniej więcej mogą się orientować, jaki jest zakres tego. Oni teraz nie zrobią nic wobec Kaczyńskiego do czasu wyborów europejskich, zakończenia wyborów do Europarlamentu, bo byliby przez Kaczyńskiego i resztę PiSu określani jako ludzie, którzy rozwalili tą kampanię, zepsuli, zniszczyli. Ale Kaczyński zorientował się w zakresie tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o stosowanie Pegasusa. I to wobec swoich. Kaczyński się tego przeraził. I Kaczyński, zwróćcie Państwo, no, popełnił kolejne przestępstwo, bo Kaczyński nakłaniał wszystkich od siebie ludzi do tego, żeby no, nie, nie działali zgodnie z prawem, czyli nie, nie szli na komisję. Poza tym ewidentnie widać, że Trybunał Konstytucyjny no, działał w, w takim obszarze, w którym nie może działać. Zresztą bardzo ciekawa jest wypowiedź pana profesora Zolla, który jasno to określił i widać no, tą desperację Kaczyńskiego. Sam był i zeznawał. I teraz, kiedy ta sprawa się mm, dalej już wyjaśnia, jest coraz więcej dokumentów, skończyła się, łagodnie mówiąc, obstrukcja w służbach specjalnych, czy kończy się obstrukcja w służbach specjalnych i w prokuraturze, w szczególności mam na myśli jeszcze C B A, materiały z C B A, no to dla Kaczyńskiego jest, jest to olbrzymie przerażenie. I tak robi. A jeżeli chodzi o sytuację pana Pawlaka, czyli rzecznika praw dziecka, no to jeżeli te informacje skonfrontuje się z tym, że miał dostęp do źródeł operacyjnych, nielegalnych i te źródła były ukierunkowane na to, żeby w sytuacjach gdzie państwo, braku zagrożenia bezpieczeństwa, nie wiem, albo rodzin, w których on powinien ingerować, pomagać, dzieci, czy braku zagrożenia bezpieczeństwa państwa, to były zwykłe takie ohydne nacisku, szantaż, zwykły szantaż.
To było hakowanie, to były hakowanie, wjeżdżanie po prostu w prywatne.
Boi się, żeby to zostało, żeby to zostało pokazane.
Znaczy, to jest przede wszystkim, znaczy tam jest więcej rzeczy, jeszcze raz. Co ma dyrektor do spraw rodziny i nieletnich Ministerstwa Sprawiedliwości do zakupu z Funduszu Sprawiedliwości e, broni do spraw, e, e, do walki z terroryzmem, Pegasusa dla Centralnego Biura Antykorupcyjnego? Ogólnie w ogóle Centralne Biuro Antykorupcyjne nie mogło w tym trybie nabyć takiej broni. Dlaczego? Dlatego, że ustawa mówi o tym, że C B A może otrzymywać środki tylko i wyłącznie z budżetu. Tutaj się kłania to, co myśmy mówili na materiale na kulisach polityki. Pani Jadwiga Paszczaniszki z świętej pamięci już, na który pogrzeb pan Jarosław Kaczyński nie raczył się pojawić, mimo że byli wieloletnimi znajomymi, bardzo dobrymi, nawet mówiło się o czymś więcej niż koleżeństwie. Natomiast pani Staniszkis uraziła Jarosława Kaczyńskiego tym, że dostrzegła jego przemianę po dwa tysiące piętnastym i w dwa tysiące szesnastym otwarcie wystąpiła przeciwko niemu i przeciwko PiSowi, zwracając uwagę, że Kaczyński robi tak zwaną wykładnię celowościową. Szanowni Państwo, co to jest wykładnia celowościowa? To znaczy, że jeżeli złamanie jakiegoś prawa służy realizacji celowi, który co to jest słuszne, to znaczy, że to prawo można złamać. Krótko mówiąc, że wybór ich na szefów państwa w demokracji, to jest ta słynna właśnie demokracja suwerenna. To jest tak, zawsze mi się przypomina, jak dodajemy przymiotniki do demokracji, to mi się przypomina słynny tekst, czym się różni demokracja ludowa od demokracji. No tym samym, czym krzesło od krzesła elektrycznego. To chodziło w P R L-u. No więc ta demokracja suwerenna, polegająca na tym, że jak się wygrywa wybory, to się ogłasza, że ja teraz z racji tego, że wygrałem wybory i mam Sejm, Senat, prezydenta, to ja teraz mogę zrobić wszystko i to wszystko jest legalne, ponieważ lud mi zaufał. No tak to niestety albo stety nie działa dla Jarosława Kaczyńskiego, a przede wszystkim dla nas stety. Jarosław Kaczyński po prostu zmienił przepisy, zmienił prawo, nie mając większości konstytucyjnej do zmiany takiego, takich przepisów. To jest ta różnica, dlaczego Orbanowi się upiekło, a Kaczyńskiemu nie. Bo Orban miał po prostu miażdżącą większość, która pozwoliła mu po prostu uchwalić zmianę konstytucji i umeblować kraj zgodnie z procedurami. W Polsce ta większość nigdy nie była tak duża na szczęście, aby Kaczyński mógł zmieniać konstytucję. On ją zmieniał bezprawnie. On się zresztą przyznał do tego dosyć pochopnie, bo potem próbował się wycofywać, ale powiedział, że zmieniliśmy ustrój w Polsce. To jest publiczne przyznanie się do winy.
Co to ma wspólnego z Komisją do Spraw Pegasusa? Że no właśnie teraz mamy bez żadnego trybu pan Trybunał Konstytucyjny, który nagle ogłasza, że on zamyka Komisję do Spraw Pegasusa. Tomek Państwu wytłumaczył, czego on się boi. On się po prostu boi upublicznienia tego, kogo szpiegował i na jakiej podstawie, bo komisja ma po prostu wnioski do sądu. Czyli możemy się dowiedzieć o tym, co takiego zrobił Marek Suski, co takiego zrobił Marek Kuchciński, co takiego zrobił Krzysztof Sobolewski czy Ardanowski, że oni podali do sądu wnioski o przyznanie. To jest ciekawa rzecz Pegasusa. To jest...
Jakiej argumentacji chciał używać? Jest niezwykle ważne, że chciał używać argumentacji szantażu rodzinnego. I to jest ohydne, ohydne.
Ale to mówimy o Pawlaku, ale to mówimy o Pawlaku, to czy to mówimy...
I tutaj, no właśnie,
Tak, ale to mówimy tylko tyle, że to jest człowiek do zadań specjalnych, Tomku, bo to też łączmy, to, że go wybrano tam, to dlatego, że miano do niego zaufanie, że współpracował ze służbami, dwa, że współpracował z nimi, to on tu został po prostu, to jest wątek poboczny, bo to jest, my tu mówimy dziś o tym, dlaczego oni uciekają od Komisji do Spraw Pegasusa, a nie o tym, dlaczego złym człowiekiem jest Mikołaj Pawlak i powinien ponieść za to konsekwencje. To są dwie różne sprawy. Pawlak zapewne o to, o czym my Państwu teraz opowiadamy, on dostanie tego, tego, bo on się będzie musiał stawić przed komisją. Pani Magdalena Sroka mówiła nie tylko o karze grzywny, ale też o karze aresztu, z którego może być doprowadzony na zeznania. Tutaj jest sprawy zdyscyplinowania ludzi, którzy uciekają przed y, po prostu przyjściem do sądu, y, do, do, do komisji y, i złożeniem zeznań, jest jasne, oczywiste. On, szanowni państwo, doskonale wie, bo nawet jak dostanie takie proste pytanie. Dlaczego pan jako dyrektor do spraw nieletnich, co pan miał w obowiązkach? Jakim cudem pana, pan wylądował e, po prostu na e, ścieżce pomiędzy pieniędzmi z Funduszu Sprawiedliwości a tego? Co było powodem tego, że ktoś po- powiedział, że e, poza tym oczywiście, że potrzeba było podpisy jakiegoś łebka dyrektora, który kontrasygnował po prostu przekazanie funduszu z pieniędzy Sprawiedliwości. Oni zmienili przepisy dotyczące tego Funduszu Sprawiedliwości. To był fundusz, do którego miano przekazywać, z którego miano przekazywać pieniądze przede wszystkim na ofiary, ale uwaga, także na sprawców. W sytuacji, w której sprawca wychodzi, żeby mu pomóc wyjść poza środowisko, z którego pochodzi, żeby nie wracał do przestępstw, nie tworzył kolejnych ofiar. A co oni robili z tego? Oni z tego zrobili taką skarbonkę, która przelewała pieniądze do zaprzyjaźnionych redakcji, kupowała w ten sposób poparcie dla solidarnej, suwerennej Polski. To jest zupełnie taki najbardziej w sposób patologiczny ze wszystkich takich przykładów, o którym Robert Krasowski w dosyć naprawdę ciekawej książce, oczywiście zawsze uczulam, żeby książkę Klucz do Jarosława Kaczyńskiego nie traktować jako prawdę objawioną, ponieważ autor tam stawia tezy nieprawdziwe. Tezy, że Jarosław Kaczyński nie chciał wprowadzać dyktatury w Polsce i nie prześladował opozycji i nie prześladował mediów, a także To jest, to, to są takie, że podniósł emerytury, czyli tak godnościowo. Nie, on podniósł emerytury nominalnie, natomiast faktyczna wartość nabywcza z uwagi na inflację tych emerytur spadła o dziesięć procent. To oznacza, że na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku emeryci zarabiali, dostawali, to nie zarabiali, dostawali o około dziesięć procent mniej warte pieniądze niż w dwa tysiące piętnastym roku. Sytuację ratował, ratował fakt tylko, że oni dorzucali trzynastą i czternastą emeryturę zamiast waloryzacji, czyli krótko mówiąc oszukują ludzi, zobaczcie, jest źle, jest, macie niskie emerytury, ale my jesteśmy fajni, zobaczcie, dajemy wam, Jarosław wam daje ze swojego. Jak tam był taki moment, w którym Jarosław się walnął i powiedział, że dwa dwieście netto zamiast dwa dwieście brutto, to znaleźli dodatkowe pięć miliardów złotych z naszych podatków, żeby sfinansować, żeby nie wyszło, że Jarosław Kaczyński gada od rzeczy. Tomku, pytanie jest, co jeszcze może być, bo przecież komisja może procedować nawet i może pewne fakty ujawnić bez obecności ludzi PiSu.
Tak, no przypom- teraz zwróćcie Państwo uwagę, co się dzieje. To znaczy od razu będą wznowione, wznowione te obrady komisji w trybie niejawnym, czyli tam już będą omawiane wszystkie materiały, które przyszły ze służb specjalnych. Teraz będzie przygotowywanie dalszej części, czyli no, wniosków, wniosków i trybu działania w przypadku tej, tego bojkotu komisji i, i tego, tego, co oni będą robili. Spodziewam się, że w uzgodnieniu z prokuraturą poradzi sobie z tym komisja i to jest bardzo zły symptom dla Kaczyńskiego, bo Kaczyński tutaj przegra, bo spodziew- spodziewam się, że część ludzi jednak będzie chodziła na komisję. Będzie chodziła na tą komisję. Tu ludzie nie chcą być dowożeni, ludzie nie chcą mieć takich sytuacji i Kaczyński zrobił to, że będzie jasno skonfrontowane działanie Trybunału Konstytucyjnego, Trybunału Julii Przyłębskiej z realną sprawczością tego, co, co ten Trybunał może zrobić. Tutaj się okaże, że Trybunał już w ogóle się nie liczy, że został całkowicie, no trzeba użyć nawet tego określenia, skompromitowany, że tym, tym co zrobił. Lepiej pozostawić zawsze coś w zanadrzu, niż tutaj już doprowadzić do tej konfrontacji. Ta konfrontacja idzie na niekorzyść Kaczyńskiego, na niekorzyść PiSu, na niekorzyść Trybunału Konstytucyjnego. Jasno wskazuje, że Trybunał no, trzeba zreformować co najmniej.
Dla niego jest to, jest to naprawdę bardzo źle. A to, że jego ludzie dają w tej chwili pretekst do tego, żeby wobec nich były używane organy ścigania. Sytuacja, szanowni państwo, to Kaczyński mógł tylko tak zrobić. To jest niepotrzebne przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, bo jeżeli to wszystko będzie szło szybko, no to same te informacje, no to dla elektoratu Koalicji Obywatelskiej czy Koalicji piętnastego października są dobre. A te informacje dla zwolenników Kaczyńskiego, no ich już więcej raczej nie będzie. Będzie tylu, ilu, ilu jest. A, a to, tak.
Plus ty, ci, którzy jednak odejdą.
A to może tak, a, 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 to, a to może tylko, tylko zachęcić y, wie, wie, ludzi, żeby poszli zagłosować za y, koalicją piętnastego października, że konsekwentnie jednak y, dzieją się rzeczy y, związane z, z wprowadzaniem praworządności i, i, i z tym, z wyjaśnianiem afer PiSu.
Minus ci, którzy odejdą.
Bardzo zły ruch, w szczególności jeżeli chodzi właśnie o Pawlaka, który powinien stosować inną taktykę, ale nie będziemy podpowiadać. Przypominam Państwu, że teraz jesteśmy świadkiem tego, że bardzo długo rozmawiał dzisiaj Donald Tusk z, z Dudą, z prezydentem Dudą. Ta rozmowa była długa przed mianowaniem nowych ministrów.
Pytanie, pytanie jest takie, co się dzieje Dudzie, że...
Dla Kaczyńskiego w, w każdym przypadku te informacje nie są dobre.
Szanowni Państwo, Historia bez cenzury, magazyn, którego jesteśmy wydawcą jako Instytut Zarządzania Informacją. Tutaj, szanowni Państwo, dwa moje teksty. Jeden o micie geniuszu Piłsudskiego, drugi o lobby bankowym, które stało za zamachami na prezydentów Stanów Zjednoczonych na pewno w dziewiętnastym wieku. Pytanie, czy nie w dwudziestym. Sami przeczytajcie i ocencie. Trzecia Rzesza w kosmosie. Ja zapraszam też na kanał Jan Piński Historia, gdzie dziś będzie druga, o, Jan Piński o historii dokładnie. Tutaj macie link pod spodem, gdzie będzie dziś materiał o rocznicy zamachu majowego. Prawie mamy już setną, no dziewięćdziesiąta ósma rocznica. Szanowni Państwo, to jest bardzo ciekawa historia, ponieważ Piłsudski do tej pory nie jest kojarzony tak, jak powinien być, jako zbrodniarz, jako morderca demokracji, jako człowiek, którego Ekipa doprowadziła do tego, że we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Polska, polskie wojsko musiało się zmierzyć z dwoma największymi potęgami jednocześnie. I to nie była determinacja, to nie było zdeterminowane, to nie było nie do uniknięcia, to był po prostu skutek tego, że rządziła nami banda niekompetentnych ludzi. A najgorsza wiadomość, szanowni państwo, jest taka, że ci ludzie i tak byli bardziej kompetentni niż ludzie Kaczyńskiego. Szanowni Państwo.
Porównania. <laughs>
Tak, i tutaj też na przykład Trzecia Rzesza w kosmosie, o tym, jak byli bliscy podbicia kosmosu naziści. Te horrory komediowe o nazistach z ciemnej strony Księżyca nie wzięły się znikąd. Oni naprawdę mieli bardzo zaawansowany program rakietowy. Planowali wysłanie człowieka w kosmos w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Dlaczego to się nie wydarzyło? No to wszyscy wiemy. Historia bez cenzury, Tomku. Teraz.
Panie Jarosławie Kaczyński, panno Jareco po siedemnastej trzydzieści, jak pan widzi, dzisiaj będzie, dzisiaj to nie będzie do pana, będzie do pulpeta Wąsika. Pulpecie, jak widzisz, kolejna sprawa, mimo tego, że usiłowałeś to po prostu skręcać tą sprawę związaną z bezprawnym użyciem helikoptera i tymi wszystkimi historiami, zagrożeniem bezpieczeństwa ludzi, których zgromadziłeś po to, żeby prowadzić swoją kampanię wyborczą, bo to po to wszystko było, no to jesteś kolekcjonerem zarzutów, masz kolejne dwieście trzydzieści jeden trzy przekroczenie uprawnień. Ja się cieszę, bo to ci się wszystko zbiera. Wydaje mi się, że te sprawy będą dopiero prawomocnie zakończone, kiedy już nie będzie Dudy. Także ty wiesz, o co chodzi, prawda? Zdajesz sobie sprawę, immunitet w szybkim tempie będzie ci zdjęty, jeżeli się dostaniesz do Parlamentu Europejskiego, jeżeli się dostaniesz. A jeżeli okaże się, że tych spraw jest dużo więcej, no to ja się wcale nie zdziwię, że będzie jakiś wniosek o tymczasowe aresztowanie. No bo ty możesz od tylu spraw chcieć uciekać. Po prostu. Także Wąsik, razem z Jarkiem do więzienia, do więzienia, pulpecie. Po prostu.
Szanowni Państwo, do zobaczenia.